Dzisiaj jest dobry dzień, Oliwka jest zmęczona, Stefciu również, jeszcze stary Stefcia wykorzystał do podlewania, a Stefciu nie jest taką zwyczajną, no nie, nie jesteś konewką. To też nie jest renifer, to jest jednorożec i no, on do tego nie służy. No i była drama, była drama. No ale dobra, musimy się wziąć w końcu za wystrojenie tego balkonu i bierzemy się za lampki. Tylko musimy się spytać starego, czy w ogóle mamy baterię i jak coś, to nie są jedyne lampki u mnie na balkonie. Ja wam zaraz pokażę, ja mam też inne lampki. Kamil! Musisz mi pomóc!
Co się stało?
Ja się pogubiłam. No i dobra, lampeczki prezentują się tak i nawet mamy baterię, słuchajcie. O, i patrzcie, tutaj damy lampion i będzie ideolo. I teraz na ten przepiękny stół. O, widzicie, jak to teraz pasuje? O, jakie moje piękne kapcie też sobie wczoraj kupiłam. A, widzicie, to było wszystko przemyślane. No i proszę bardzo, jak się to pięknie prezentuje. I co? Daliśmy radę, no my jesteśmy genialni. Patrzcie na te lampeczki. Nawet teraz ładnie wyglądają. I proszę się nie śmiać, z stojaczka na zdjęcie pięknie prezentuje się ta serwetki, jest idealnie. No to słuchajcie, to by było na tyle z naszego balkonowego glow upu, to znaczy no nie kończymy tej serii oczywiście. Widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa!